Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Maciek, miało być dzisiaj już lepiej, bo dyskwalifikacji nie było, ale za to punktów nie było.
No właśnie, niestety ten weekend pod tym względem bardzo nieudany, bo wczoraj byłyby punkty, a była dyskwalifikacja, a dzisiaj nie ma punktów, a nawet do kontroli nie byłem, więc tą kontrolę chętnie przeniósłbym na dzisiaj, bo ta dyskwalifikacja nie byłaby wtedy taka frustrująca, ale no szkoda, bo dzisiejszy dzień nie był zły pod względem samych skoków, bo kwalifikacyjny skok był naprawdę dobry. Piąte miejsce i zapowiadało się dobrze i ten skok w konkursie był tylko pod jednym względem gorszy, był mocno spóźniony, ale no wiadomo, jeżeli nie trafia się w próg i mocno się spóźnia, to mimo że technicznie skok wygląda ok, no to nie ma szans na to, żeby na dole odlecieć, bo po prostu próg nie oddaje energii, bo ta energia gdzieś tam ulatnia się w powietrze, także szkoda, że ten gorszy skok zdarzył się akurat w konkursie i to nie pozwoliło walczyć. Miałem jeszcze do końca nadzieję, że uda się awansować nawet jako ten ostatni na 30. miejscu. Niestety no, konkurenci skakali naprawdę dobrze i równo i nikt jakby nie sprawił mi takiej niespodzianki, bo gdybym wszedł na 30, to jeszcze miałem nadzieję i chęć walki o to, żeby jeszcze jakiś awans uzyskać, ale niestety, tak mówię, wszyscy skakali dobrze i skończyło się na 32 miejscu.
No właśnie, wszyscy skaczą dobrze i tak trochę wygląda, jakby wam znowu rywale uciekli i to nawet nie o 10 czy 15, a nawet już 20 metrów ci najlepsi odskakują.
Tak, to prawda. No, sytuacja wygląda mniej więcej podobnie jak na początku sezonu. Był moment, kiedy troszkę się do nich zbliżyliśmy. W tym momencie czołówka, mam na myśli tak tą pierwszą dziesiątkę, rzeczywiście znowu jest daleko z przodu. I wiadomo, no w tej chwili nie ma co się porównywać do Petera Prevca czy Severina Freunda, bo oni troszkę skaczą na innym poziomie, czy nawet do Norwegów, do tych, którzy skakują na podium. Ale no, gdzieś mieliśmy kontakt z tymi, co wchodzili do pierwszej dziesiątki, do piętnastki i troszkę tutaj na tej skoczni znowu brakowało. Może nie aż tak wiele, bo tutaj ta skocznia jest o tyle specyficzna, że jak my to mówimy, że wszyscy skaczą w jedną dziurę i oprócz tej pierwszej dziesiątki to wszyscy skakali powiedzmy między 125 a 130 i te różnice naprawdę były niewielkie, no ale niestety to oni skakali po te parę metrów dalej od nas i to jest sytuacja, która no, zdecydowanie nam nie odpowiada i chcielibyśmy odwrócić właśnie ten stosunek, że to my po parę metrów im wkładamy, nie oni nam i no, na tą chwilę robimy wszystko, żeby to zmienić, ale niestety sezon nam cały czas ucieka i myślę, że No wiadomo, sezon jest nie do uratowania w tej chwili, ale trzeba też cały czas walczyć i myśleć o przyszłości, bo dobrze wykonana praca na 100% jeszcze na końcu tego sezonu będzie procentować w kolejnych sezonach.
No właśnie, sezon nie do uratowania, ale przed nami Puchar Świata w Wiśle, który jest no mocno tutaj reklamowany, promowany w Polsce, wiadomo, ważny dla Polaków. Jak ty do tego podchodzisz?
No i dla mnie osobiście jest bardzo ważny Puchar Świata w Wiśle, równie ważny jak w Zakopanem, bo są to dwa weekendy, gdzie możemy skakać przed własną publicznością, przed najlepszymi kibicami na świecie i też szczególnie w takim sezonie jak ten, który jest bardzo ciężki nie tylko dla nas, ale także dla kibiców, bo oni co weekend jednak siadają przed tym telewizorem, trzymają za nas kciuki i znowu porażka, znowu porażka, znowu wielki zawód, bo też nie ma co się oszukiwać, to po prostu też chcemy w jakiś sposób takimi dobrymi skokami przed własną publicznością u siebie w kraju w jakiś sposób choć w 1% zadośćuczynić i podziękować im za to, że cały czas są z nami, bo to jest też bardzo ważne, żeby umieć myśleć o kibicach i myślę, że w tej chwili najlepsze, co jesteśmy w stanie zrobić i co możemy zrobić, to właśnie zająć dobre miejsca w Wiśle, które będą satysfakcjonować zarówno nas, jak i kibiców i czasu nie ma wiele, ale naprawdę wiele można zrobić w tak krótkim czasie, szczególnie jeśli chodzi o zmianę jakiegoś nastawienia, zmianę jakiegoś pomysłu, regenerację, odpoczynek i z wielką motywacją podejść do tych zawodów w Wiśle, bo Zakopane pokazało, że rzeczywiście niesieni tym wspaniałym dopingiem jesteśmy w stanie skakać daleko. Skocznie w Wiśle także znamy bardzo dobrze, więc no, nadzieje są wysokie, wiadomo, no, ciężko tu mówić o stawaniu na podium czy wygrywaniu, ale na pewno stać nas na to, żeby skakać do tej dziesiątki. Myślę, że to będzie nasz taki cel, żeby jak najlepiej się zaprezentować i ja osobiście będę dawał z siebie wszystko i walczył o jak najwyższe miejsca.
No to dzięki, Maciek, i miłego powrotu do Polski.
Dziękuję.